Prawie za każdym razem, gdy widziałem kogoś, kto naprawdę dobrze się ubierał, słyszałem komentarze w stylu: on się dobrze ubiera, bo ma pieniądze. Zacząłem wtedy rozmyślać nad tym, czy faktycznie mają one na to aż tak duży wpływ. I doszedłem do dwóch wniosków. I tak, i nie. Oczywistym faktem jest to, że jeżeli cena nie gra roli, łatwiej będzie nam eksperymentować oraz znaleźć ładniejsze ciuchy. Zazwyczaj jest tak, że kwota bluzy idzie wraz z jej jakością i wyglądem. Natomiast nie niemożliwym jest dobrze się ubierać, wydając przy tym mało pieniędzy. Jest to opcja czasochłonna i o wiele trudniejsza, lecz dalej możliwa. Ale jak zbudować dobrą szafę niskim kosztem? Jeżeli nie określisz jednego lub dwóch stylów, to twoja szafa będzie posiadała wszystko i nic. Dodatkowo nie będziesz mógł łączyć ze sobą ciuchów, ponieważ nie będą one do siebie pasowały. Ale o tym w dalszej części filmu. Obecnie jest niesamowicie dużo stylów. Znajdź ten jeden, który będzie ci pasował i dodatkowo cię wyróżni. Najbardziej polecam vintage oraz old money. Masz tam niski próg wejścia oraz są one bardzo atrakcyjne i estetyczne. Jeżeli natomiast nie wiesz, co do ciebie pasuje, wejdź na Pinteresta. Jest to kopalnia wszystkiego dobrego, co jest związane z wyglądem. Wejdź na TikToka, Instagrama lub znowu Pinteresta. Wpisując tam nazwę swojego stylu, znajdziesz wystarczająco dużo inspiracji, aby ułożyć z nich swój własny outfit albo się nim zainspirować. Ja dokładnie właśnie tak zacząłem. Jeżeli spodobał Ci się jakiś ciuch, a nie wiesz, jak go znaleźć, zrób screenshota i użyj opcji wyszukiwania przez zdjęcie w Google. Wyświetlą Ci się wtedy sklepy, które oferują ten sam produkt albo ciuch o podobnym wyglądzie. Zasada ta jest bardzo prosta. Góra Twojego outfitu zajmuje 1/3, a dół 2/3. Może też być na odwrót, natomiast ciężko jest to złożyć w sposób, który wygląda dobrze. Jeżeli nie chcesz wyglądać jak dwa złączone ze sobą kwadraty, nigdy nie doprowadź do momentu, gdzie outfit będzie podzielony po połowie. Wygląda to tragicznie, a przede wszystkim odbiera ci to całą estetykę. Szafa kapsułowa to sposób organizacji ubrań, który polega na posiadaniu ograniczonej liczby elementów łatwych do połączenia ze sobą. Czyli w skrócie, jedyne co ci wystarczy to białe, beżowe, czarne oraz niebieskie spodnie, do których będziesz dopasowywał bluzy i bluzki. Na przykład granatową bluzę dopasujesz jednocześnie do niebieskich i białych jeansów. Jeżeli chodzi o buty, wystarczy jedna para białych basiców. Dodatkowo zakup zwykły czarny pasek. Wspomnę o tym jeszcze raz. Jeżeli coś ci wpadło w oko, odwzoruj to. Natomiast pamiętaj, abyś w szafie miał jak najwięcej pasujących do siebie rzeczy, które z łatwością ze sobą połączysz. Zaoszczędzisz dzięki temu mnóstwo pieniędzy, a przede wszystkim nauczysz się ubierać i łączyć ze sobą ciuchy. Jeżeli masz niski budżet, nie kupuj rzeczy z wieloma wzorami, a przede wszystkim z dziwnymi kolorami. Wiem, że to, to czy to wygląda naprawdę dobrze. Natomiast wracając do podpunktu szafy kapsułowej, nie połączysz ciuchów z tego fitu z czymkolwiek innym. Na samym początku zbuduj garderobę na minimalizmie i prostych kolorach. Wystarczą zwykłe basic bluzki, ewentualnie z małymi logo czy z nierzucającymi się w oczy wzorami.
Jednym słowem game changer. Niby są one małe i grają drugi plan, ale to właśnie dzięki nim ludzie osiągają swój najlepszy wygląd. Są one idealnym dopełnieniem outfitu, a ich brak będzie bardzo widoczny. Wykluczyłem stąd zegarki ze względu na ich cenę, natomiast jeżeli zależy Ci bardzo na jego posiadaniu, najlepszą opcją będą modele Casio, a w szczególności Casio F91W albo model AQ230A. Na sam koniec rzecz najważniejsza, a odpowiedź na nią jest niesamowicie prosta. Vinted i lumpy. W skrócie, ogromny wybór i tanie rzeczy. Natomiast jeżeli szukasz basiców dobrej jakości i w spoko cenie, marką wartą polecenia jest Uniqlo. Dodatkowo muszę wspomnieć o Zarze, ponieważ mają tam naprawdę ładne ciuchy w spoko cenie, natomiast w wielu przypadkach ich jakość może nie być najlepsza.